Reset od Max Factor.
Kuchenne rewolucje. Nowy odcinek jutro o 20:50 w TVN.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku w Kauflandzie ręcznik papierowy Foxy Tornado tylko 11,99, a lody Manhattan opakowanie 1,4 litra tylko 14,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Biegunka w ważnym momencie. Nie najlepsza perspektywa. Lepszą perspektywę daje Stoperan. Stoperan już od pierwszej dawki leczy biegunkę, także wirusową. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Stoperan. Zmień perspektywę. A przy stanach odwodnienia i biegunce weź elektrolity.
Nadchodzi era buntu. Gladiator 2. Wypożycz i oglądaj w playerze.
Odkurzacz Dyson V15 Submarine ma potężną moc ssania i funkcję aktywnego mycia. Technologia Extraction Blade zapobiega nadmiernemu namoczeniu podłogi. Jedno urządzenie i cztery elektroszczotki. Poznaj całą ofertę urządzeń do sprzątania na mokro. Kup na Dyson.pl.
Hellmann's od ponad 100 lat gwarantuje bogaty smak i wyjątkową kremowość. Odkryj nasz majonez Hellmann's. Bogaty, wyjątkowo kremowy smak.
Męczy mnie jedna rzecz.
Co myślisz o Kubie?
Tak serduszko mi podpowiada, żeby podejść do Kuby.
No to jest słodkie mega. To jest po prostu... Oh my god.
Chciałem na przykład poznać tą nową.
Nie! Osoby zagrożone to... Witamy w raju.
Wybierzecie jedną parę, która nie będzie mogła się sparować.
Nowy odcinek Hotel Paradise. Rajskie rozdanie. Dziś o 20 w siódemce.
Pojedziemy do Miami.
Taki wyjazd
Porwanie. Jestem zaszczycony.
To prawdziwy odjazd.
Wspaniała zabawa.
Akademia Policyjna 5. Misja w Miami Beach. Jutro o 21:05 w siódemce. Ponoć szkolna miłość nie przemija.
Jesteśmy z Buddym sobie przeznaczeni. Przyjechałem go odzyskać.
Ona chce ją wskrzesić.
On jest żonaty. Nie przeszkadza mi to.
Zapomniała tylko,
Niech zobaczy, co stracił. Już się widzieliśmy, wie. Ale jego żona jakiś czas mnie nie widziała.
że nie jest już nastolatką. Charlize Theron. Kobieta na skraju dojrzałości. W piątek o 20 w siódemce. Wielki klasyk.
Pan Anderson. Nazywam się Neo.
Najsławniejszy z pojedynków.
Jesteś tylko człowiekiem. Uchyl się przed tym.
Istota ludzka mierzy się ze światem maszyn.
Nie masz kul. Ty też. Co on robi? Zaczynam wierzyć w siebie.
To już nie jest tylko wizja przyszłości.
To jednak on.
Keanu Reeves. Matrix. W sobotę o 20 w siódemce.
Żebyś to wiedział, ile się naczekałem na ten dzień. Na tę chwilę. Przez całe życie byłem niewidoczny. Teraz mnie zapamiętają. Coś ty narobił. Stanie się coś strasznego. Nietoperz i kotka. Nieźle to brzmi.
Robert Pattinson. Batman. Super seans w niedzielę o 20 w siódemce.
Dawid Andres po raz kolejny podbija świat.
Ruszamy na Indię? Czym? Ciężarówką! Indie! Tu będziemy mieli wyzwania.
To będzie niezapomniana podróż.
Jezu, ale tu jest ludzi. Idzie święta krowa, no muszę się zatrzymać, żeby jej krzywdy nie zrobić. Spójrzcie na to wszystko! To będzie naprawdę zabawa! To będzie naprawdę przygoda!
Nowy sezon ciężarówką przez Indię. Od jutra o 22:20 w TVN Turbo.
W poprzednim